Grać sobie dzisiaj Robloxik.
Szybciej do zagrania kończył Zaduckiego. Natomiast moment to jest dobra interwencja bramkarza. Taki moment na pewno Bartka mógł
Ej, No jak no? Kurde, oszust to jest palony. Lecę tu i mam. Uuu, ale pięknie. To było przepiękne. Prawie? Nie, lecę, kurde, kataną na niego. O nie, to nie odbija łuku. To już wolałbym tą, wiecie, osią bojową grać, bo dużo bije w cholerę. No. Dobra, no to zmianka broni. Oś bojowa. Aha, no to fajny cheater. No, mam na niego patent kampienia.
Nie wiem, czy coś się za premium dostaje, no. Jak on ma tym zasranym rewolwerem grać, to jest 150 rewolwerem zasranym flarem grać, to jest 150. A. Tutaj jakieś bambiki są. O, dobra, lecę. Ale to może przyjmie, bo nie będzie wiedział, o co chodzi. Oni to przyjmą. Nie przyjęli. On ma 6-7 poziom. Lol. Dobra, no. To nie jest mój O. No dobra, on ma premium. Kurde, myślałem, że Doki będzie. No. On też rewolwerem gra albo flarą. Dobra, wysiadł. Jak on ma tak grać, to nie wiem, zamorduję go. Kurde, lecę na niego z grubej rury z nożem. Kurde, nożem go zadźgam i będzie po problemie. Jak? No kurde, fix, no smoka musiał dać teraz. Trafiłbym go, tylko tego zasranego smoka dał. Dziad. Jak? Nie, to jest. No, co on ma za gówniany celownik? Nawet to jest, kurde, chyba najgorszym celownikiem, jaki w swoim życiu widziałam.
Nie widziałam gorszego celownika. No Jezus Maria, no musiał tu, kurde, przyjść, nie da się pokampić trochę, tylko musi, kurde, przyłazić glista jedna walona. No jak on na konsoli jest takim zasrańcem? Dobra, lecimy rewolwerowiec. Od dzisiaj zostaję szeryfem. W końcu, kurde, mniej ich został. Leży, kurde, cwe. Cwe, cwe, wiadomo co na cwe jest. Czy on się właśnie AWP, czy mi się przesłyszało? No chyba neta wywalił, a nie, go tutaj wywaliło. Jakby mu neta wydupczyło. Ja mu wbijam się. No, jednak mu wywaliło neta. Jak to nieprawidłowe zwycięstwo? Czemu? Jak to nieprawidłowe? Prawidłowe, oszustwo jakieś. Wygraj pojedynek. Wygraj pojedynek. Jezu. Ile ja to już nagrywam? Gdzieś 10 minuty, Jezu. No to raczej jest. Mam pomysł. To będzie mocne tyle osób. To się w ogóle ktokolwiek zgodzi, bo rzadko. U, a nie, to wyszli. Myślałem, że naraz tyle osób się zgodziło. Nikt nie chce być w mojej drużynie. Czemu? Nie, bo to dołączyli, a nie wyszli. Jeden jest. Teraz. No dobra, no to idź spać, no mi to nie przeszkadza. Przestań z tą szkołą.
Siadaj.
Dobra, dokończę rundę.
Ej, nie strasz Gucia. Zima fajna, a nie zła. Fajna, fajna, co ty gadasz? Ty się na tym nie znasz. Tak, ja się na wszystkim znam. Aha.
Będziesz?
No, dopiero mam jedną rundę za a jeden mecz ma 5 rund. Może być nawet, wiesz ile? Może być nawet 4-5, więc 9 rund. Ale na razie jest 2-0. Dlatego knypka walonego.
Ja sobie
Nie, no on jest nienormalny, jak on z tym nożem latać masa.
No przecież
Widocznie muszę się tym sam zająć tutaj. Prawie, prawie. Weź ten dzwoni. Coś czekajcie.
No, co się dzieje? Rozłączyć się nie da z synem. No, jest włączę. Nie no, trzepnę tego. Nara, widzowie.